Dzień dobry, witam serdecznie. W samym sercu kampanii, ostatnie 2 tygodnie przed nami. To może wreszcie czas, żebyśmy się dowiedzieli, dlaczego pani kandyduje.
Dzień dobry. Kandyduję dlatego, że myślę, że jestem społecznikiem, takim trochę zwierzęciem stadnym. Całe życie jestem gdzieś wśród ludzi. Myślę, że mam takie fajne doświadczenie, a jeszcze jestem na tyle młoda i energiczna, że ta moja pasja i power mogłyby się przydać. Ja byłam radną gminy Polska Cerekiew. Byłam 8 lat członkiem Rady NFZ-u, w tym wiceprzewodniczącą. Byłam członkiem Wojewódzkiej Rady Pożytku Publicznego, tej pierwszej, która się tworzyła. Więc byłam pierwszym prezesem lokalnej grupy działania Eurocountry aż przez 8 lat. Myśmy tą grupę od początku ją zakładałam i realizowaliśmy bardzo duże projekty. No i moje miejsce pracy, Ludowy Klub Jeździecki Lewada, w którym jestem już ponad 30 lat, to jest miejsce, gdzie cały czas się dzieje, gdzie cały czas są ludzie, wydarzenia, imprezy, więc myślę, że lubię być wśród ludzi, chcę i myślę, że będzie, no, że mógłby być ze mnie jakiś pożytek.
Zapewne tak, to jest bardzo bogate doświadczenie, czyli to takie cała droga dotychczasowej kariery prowadząca do tego dzisiejszego startu, można powiedzieć.
Chyba tak.
Mhm. No dobrze, natomiast dlaczego właśnie Sejmik, a nie Rada Gminy, Rada Powiatu? Dlaczego właśnie Sejmik Województwa Opolskiego?
Ja realizując różne projekty współpracowałam z bardzo wieloma departamentami w Sejmiku Województwa Opolskiego, bo tak, i z Departamentem Promocji i Współpracy z Zagranicą, Departamentem Kultury, Departamentem Sportu i Turystyki, z Departamentem Zdrowia. Bardzo dużo projektów robiłam z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej. Moim zdaniem ten sejmik nasz opolski jest bardzo dobrze zarządzany. Funkcjonuje jak taka dobrze naoliwiona maszyna. Wydaje mi się, że znam sejmik i wiem, jak działa i myślę, że łatwo byłoby mi się tam szybko odnaleźć i coś sensownego tam poczynić.
Ewidentnie mamy teraz czas, kiedy kobiety upominają się o swoje. Zresztą to nawet w waszej rodzinie widać, bo kiedyś startował pan Andrzej Sałacki, pani mąż. Dzisiaj to pani startuje, to pani idzie po mandat radnej. To jest czas kobiet, to teraz wreszcie jest szansa, że tych kobiet będziemy mieli więcej u władzy, no bo w sejmiku tych kobiet nie mamy dużo do tej pory. Nie mieliśmy.
Jeśli patrzy się na parlament, to wydaje się, że teraz jest czas kobiet. Wreszcie też może kobiety zaczęły wybierać kobiety, bo tak myślę, że trochę to też my wybierałyśmy tych mężczyzn. No nie jest tak, że oni się sami wybierali, a jednak stanowimy <laughs> Stanowimy 50% populacji.
Ponad 50% to kobiety, a w Sejmie albo w różnych innych gremiach tego nie widać.
Ponad 50%, tak. Poza tym ja postawiłam sobie takie cele, założenia. To, co interesuje mnie najbardziej, to jest zdrowie, to są zdrowie, edukacja, sport i kultura. No tak się wydaje, że to są takie Michałki troszkę, bo wszyscy mówią, prawda, inwestycje tutaj w Kędzierzynie.
A to jest właśnie takie męskie spojrzenie. Ma być konkret, zrobimy ulicę, chodnik.
Tak, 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 tak. Tutaj w Kędzierzynie, wiadomo, mamy sprawę portu, w Strzelcach mamy obwodnicę, która jest potrzebna, czyste powietrze, no wiadomo, to są sprawy bardzo ważne. Natomiast bez zdrowia nie da się, bez edukacji <laughs> nie da się. Więc myślę, że to ważne.
Mhm. Zdecydowanie tak. Natomiast właśnie, jeżeli chodzi o to zdrowie i o tę edukację, co takiego, jakieś takie trzy podstawowe plany, pomysły, jakie pani ma na tą sferę, jakbym miał wiedzieć, po co mam głosować na Anetę Sałacką?
Edukacja przede wszystkim powinna być powiązana z rynkiem pracy, żebyśmy nie kończyli studiów, po których potem, po których będzie praca w McDonaldzie.
Praca w McDonaldzie.
Zresztą reforma Handkego z 1999 roku troszkę nam położyła kształcenie zawodowe. Nagle wszyscy postanowili iść do liceum i na studia wyższe.
Iść do liceum.
Nie mamy rzemieślników. No i te studia...
Właśnie, bo rzemieślnik to też jest ktoś, to nie jest jakiś gorszy pracownik, wręcz przeciwnie. To jest bardzo pożądana dzisiaj kategoria pracownika.
Oczywiście, że tak, a poza tym patrząc to, co się dzieje w dzisiejszym świecie, rozwój technologii sztucznej inteligencji, to wydaje mi się, że generalnie nasza praca przyszła, no to będzie polegała głównie i też na wymianie usług. I tak, to jest dla mnie, wydaje mi się, że to jest najważniejsze, żeby to kształcenie było powiązane z rynkiem pracy. Świętej pamięci rektor Marek Tukiendorf Politechniki Opolskiej, z którym byliśmy zaprzyjaźnieni, on bardzo o to dbał, on wdrażał projekty, uczelnie współpracowały z przedsiębiorstwami, więc myślę, że to jest takie ważne. Natomiast jeżeli
O zdrowie. O zdrowie.
chodzi o zdrowie, no nawet patrząc na nasz Kędzierzyn, ja sobie zdaję sprawę z tego, że są sprawy, że są inne zadania wojewody, inne sejmiku, inne powiatu i gmin i tak dalej. Ale nawet chociażby to, że mamy tutaj tą małą liczbę karetek, że mamy na przykład, nie mam świąteczna i nocna opieka, że jest tylko jeden punkt gdzieś na terenie całego powiatu, że są apteki, że jest jedna apteka otwarta w weekend teoretycznie, a tak naprawdę to czasem jest tak, że mieszkańcy powiatu, który liczy tam prawie 100 tysięcy mieszkańców, muszą jeździć poza, żeby kupić leki.
Na cały powiat.
Psychiatria dziecięca leży całkowicie. Nie tylko u nas, w całym kraju. No wiadomo, to jest dzisiaj priorytet. Plus dostęp do specjalistów. No wiadomo, że marszałek, w ogóle sejmik, że odpowiada za to szpitale. Myślę, że jest dużo takich prostych rozwiązań, które gdzieś tam można wdrożyć i popracować nad tym.
Dobrze. No to w takim razie co? Czekamy na wynik wyborów i zobaczymy, jak ta nowa kadencja będzie wyglądała.
Zapraszam do głosowania. Numer 4, lista Koalicji Obywatelskiej.